Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki oto piękny Grandland, którego Wam pokażę, ale tym Oplem też zrobimy test spalania. No przede wszystkim takie mocne zdziwienie, bo ten samochód wygląda, jakby był nowym modelem, a słuchajcie, to jest tylko i wyłącznie facelifting. Przede wszystkim dołożono taki oto element, to jest element, który, znaczy taki pełny grill, który właściwie już jest wyznacznikiem coraz większej liczby modeli Opla. Pod nim są ukryte wszystkie kamery, czujniki i tak dalej. Co ciekawe, naprawdę działają, bo jechałem tym samochodem sobie przez weekend trasę i w lesie wyhaczył mi stojącą na poboczu sarnę. Więc całkiem, całkiem nieźle. Przy okazji tą sarnę mogłem sobie zobaczyć na wyświetlaczu. Chodźcie dalej zobaczyć ten samochód. No oczywiście bryła tego samochodu się nie zmieniła, ale bryły większości kompaktowych samochodów są takie same. No tutaj to malowanie, dach czarny, dół w innym kolorze naprawdę, naprawdę robi robotę. No i z tyłu pojawił się taki wielki napis Grandland, ale mimo tego, że Grand, no to jesteśmy w segmencie kompaktowych SUV-ów. Pokażę Wam ten samochód teraz w środku, bo tam się też sporo zmieniło. Jeśli pamiętacie wnętrze poprzedniego Grandlanda, to zasadniczo niewiele już z niego tutaj znajdziecie, bo producent wymienił całą tą deskę rozdzielczą. Oczywiście jest to dalej bliźniak Peugeota 3008, ale tam w tym Peugeocie to jest zupełnie coś innego. Tutaj troszeczkę unowocześniono to, co było. Nie ma już tych klasycznych zegarów, tylko są o takie. To jest zresztą największa wersja cyfrowych zegarów, jaką tutaj można mieć, bo to jest topowa wersja tego samochodu. Ale, co ciekawe, no jest tutaj dalej tak jakby bardziej zachowawczo, no bo ta klimatyzacja właściwie pozostała taka sama. Menu tutaj do komputera pokładowego zasadniczo przypomina to, co zawsze było w Oplu. Mamy takie typowo oplowskie sterowanie z kierownicy. Tutaj jest aktywny tempomat w tym samochodzie. Opowiem Wam o tym, jak działa. Może pokażę na autostradzie, jeśli będzie taka możliwość. No i taki klasyczny oplowski przełącznik świateł, więc ten klimat Opla jest zachowany. No tutaj ten wybierak, ta dźwignia do skrzyni biegów zdecydowanie to już bardzo przypomina samochody francuskie. I tak chyba trzeba na to patrzeć. No ale Grandland od początku był samochodem, który został przygotowany wtedy jeszcze przez koncern PSA wspólnie z Oplem, a teraz to już jest jeden i ten sam koncern, zresztą z Fiatem. Zapraszam Was teraz do tyłu, żebyśmy sobie zobaczyli, ile tam jest miejsca. Z tyłu, jak przystało na kompaktowego SUV-a, jest całkiem przestronnie. Dwie dorosłe osoby spokojnie mogą sobie tutaj usiąść. No oczywiście kolana raczej trzeba w ten sposób rozszerzyć. Nad głową jest sporo miejsca. Tutaj mamy cup holdery.
Nawiewy, których z tej pozycji nie da się wyłączyć, trzeba to zrobić z komputera. Podgrzewana tylna kanapa i co ciekawe, każde z miejsc jest podgrzewane oddzielnie, także naprawdę fajnie. Jedno gniazdo USB, ale pod spodem mamy 220V, także możemy sobie podłączyć normalnie, centralnie komputer tutaj i sobie siedzieć i pracować na przykład, bądź oglądać sobie jakieś filmy. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda bagażnik tego pięknego samochodu. Jak przystało na kompaktowego SUV-a, bagażnik mamy spory, 514 litrów. To się oczywiście nie zmieniło, bo auto miało tylko i wyłącznie facelifting. No a jak bogata wersja, to mamy elektryczną klapę. Pod maską Grandlanda no, spore zaskoczenie, bo ten silnik, który tutaj widzicie, nie jest specjalnie duży. Trzycylindrowe 1.2 PureTech, 130 koni, zresztą to samo co w poprzedniku. Według poprzedniku, przed liftingiem oczywiście. Ciągle się łapie na tym, że to jest nowy model, a nie jest. Spalanie według producenta od 6,6 do 6,4, czyli prawdopodobnie mamy 6,4, mamy bogatą wersję wyposażeniową, to sobie będziemy dzisiaj weryfikować. Oprócz tego silnika możecie mieć tutaj jeszcze też diesla, też 130-konnego, no i dwie hybrydy. Ta najmocniejsza, 300-konna, ma napęd na 4 koła. Oczywiście hybrydy mają mniejszy bagażnik, więc to takie, ich użyteczność jest odpowiednio mniejsza. A mamy taką zwykłą, najprostszą benzynową wersję, jaką w Carsmile oferujemy i teraz czas się nią przejechać. Oczywiście jest to test spalania, więc pojeździliśmy sobie troszeczkę miastem, teraz jedziemy autostradą, tak mniej więcej do 130, bo szybciej dzisiaj się nie da jechać. No i to są takie prędkości, gdzie ten opór aerodynamiczny w tego typu samochodzie jest spory, a wcześniej miasto, czyli wiadomo, że też jakieś zwiększone spalanie. No, w tej chwili mamy 8,3. Trochę jak staliśmy teraz na postoju, to nam wzrosło. Ale myślę, że takie spalanie 8 miasto, autostrada jest bardzo realne w tym samochodzie. Ja nim przez weekend zrobiłem 700 km, ale uwaga, jechałem tak do 120, nie było autostrady. Starałem się tak dosyć delikatnie operować pedałem przyspieszenia i przy takich delikatnych ustawieniach udało mi się według komputera spalić 6,5, ale to tak naprawdę jechałem delikatnie. No dużym plusem jest to, że ta automatyczna skrzynia biegów ma 8 przełożeń. W tej chwili poruszamy się na 8 przełożeniu. Mamy 137 km na godzinę i jesteśmy tak mniej więcej na 2,5 tysiącach obrotów, czyli tak naprawdę bardzo nisko. Możemy sobie zobaczyć, jak wygląda chwilowe spalanie. Proszę bardzo. Chwilowe spalanie mamy 7,8, 8, no teraz jest minimalnie pod górkę, więc pewnie dlatego ono sobie minimalnie tutaj wzrasta.
Obiecałem, że przetestujemy aktywny tempomat. No to proszę bardzo, to nie jest aktywny tempomat, tu jest aktywny tempomat. Ustawimy sobie taką prędkość, jak możemy na autostradzie. Wybierzemy sobie takie najbliższe ustawienie aktywności i zobaczymy, co teraz się będzie działo. No i zobaczmy, zbliżam się do samochodu. Mam 140 na godzinę. O, i teraz zaczynam minimalnie zwalniać. Zmienię sobie pas, zobaczymy, co się stanie. Tak, przy tym najbliższym ustawieniu działa bardzo fajnie. Ja w trasie miałem to takie najdalsze, żeby było jak najbardziej bezpiecznie. Byłem trochę zmęczony, więc chciałem zrobić tak, żeby jak najszybciej ten samochód mi hamował. Przy tej jednej kreseczce z trzech działanie tego tempomatu jest bardzo, bardzo fajne. Podoba mi się, jak działają systemy w tym samochodzie i ten radar jest tego przykładem. Naprawdę fajnie. No teraz zrobiło się trochę miejsca, więc znowu sobie przyspieszamy, ale przyspieszyliśmy tylko do prędkości tej kij, która jedzie przed nami 134 km na godzinę. No genialnie. Bardzo fajnym rozwiązaniem jest to ten radar, który widzi, ta nocna wizja, która night vision, która widzi zwierzęta. Nie wjechałem w sarnę dzięki temu, więc to jest naprawdę fajne, a często jedzie się zmęczonym gdzieś po nocy w jakimś lesie, a jakoś po pandemii saren jest zdecydowanie więcej, nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ale często je widać na polach, więc te ryzyko zderzenia ze zwierzęciem jest dużo, dużo większe niż było jeszcze parę lat temu. No i cóż, spalanie spadło nam do 8, lecimy sobie 135 na godzinę. Wrócę do Was z drogi ekspresowej i opowiem troszeczkę o tym, co tutaj się dzieje w kabinie i jak się to wszystko obsługuje, ale muszę mieć niższą prędkość, żeby można było na to wszystko zwrócić uwagę. No to jedziemy sobie teraz drogą ekspresową, na której można się poruszyć 90 na godzinę. Jedziemy 85, więc auto nawet nie wrzuciło sobie ósmego biegu. Jesteśmy na siódmym przełożeniu, mamy mniej więcej 2000 obrotów. Spalanie nam ładnie spada, mamy w tej chwili 7,3, a chwilowe, proszę bardzo, 4,6. I jakby tak się toczyć tym autem, to rzeczywiście potrafi być bardzo oszczędne. Ale ponieważ teraz chcę Wam coś innego pokazać, to przełączę. Dodajmy gazu. No i fajnie sobie zrobiła kickdown, tak naprawdę o dwa biegi, bo z siódemki sobie zmieniła na piątkę, więc bardzo ładnie to działa. To wszystko, co się tutaj przede mną rozpościera, co już oczywiście pokazywaliśmy, ale powiedzmy sobie jeszcze raz o tym. No Opel zmienił, oczywiście ze współpracy z Francuzami, nazwał to detoksem. Ten detoks ma polegać na tym, że ma być tu mniej przycisków i generalnie ma to być takie bardziej przejrzyste.
No i to jest dokładnie takie, jak zostało zapowiedziane. Fajnie się to obsługuje. Nie ma żadnych problemów z obsługą tego samochodu, zarówno podczas jazdy, jak i na postoju. No może te zegary mogłyby być troszeczkę bardziej jakieś, takie są minimalnie nijakie, ale też ten samochód jest bardziej zachowawczy niż francuskie odpowiedniki i całość jest naprawdę fajnie wykonana. Te materiały są bardzo przyzwoite, nic tutaj nie trzeszczy podczas jazdy. No, jedyne, co w tym aucie mi przeszkadza, głównie na gorszych drogach, dzisiaj takimi się nie poruszamy, ale miałem nieprzyjemność jeżdżenia na gorszych drogach, to jest naprawdę, naprawdę bardzo sztywno tutaj i strasznie samochód podskakuje, jak jezdnia jest gorszej jakości. Być może to jest kwestia też tego, że mamy tutaj małe opony, duże koła, także znowu po raz kolejny to powiem, no to takie koła nie są na polskie drogi, chyba że poruszacie się tylko po takich drogach, jakie tutaj wokół Warszawy mamy, czyli autostrada i te drogi ekspresowe, które są wyremontowane i naprawdę tu nie ma żadnych problemów. Ale wystarczy jakaś gorsza droga w mieście. W Warszawie jest już ich relatywnie mało, ale tam naprawdę można poczuć, że ten samochód jest mega sztywny. No to nie do końca o to chodzi w aucie rodzinnym. Poza tym dużych zastrzeżeń nie mam. Fajnie się tym kompaktowym SUV-em jedzie. Ludzie się na nim patrzą, to też jest taka ciekawostka. Rzadko jest taki lifting, żeby ludzie się oglądali za samochodem po liftingu, a Oplowi się to udało, także tutaj duży szacun za to. Oczywiście wrócimy z miasta, żeby sobie jeszcze parę słów powiedzieć, jak tym relatywnie dużym samochodem jeździ się w ruchu miejskim. To, co mnie denerwuje w tym samochodzie,
I zamów jedną z 18 diet.
a mam włączony Bluetooth, słucham Bluetoothu. Wystarczy, że ten streaming na chwilę przerwie się, to ten system sam od razu mi się przełączy w radio. A żeby wrócić, to trzeba tak audio, źródła. Zresztą widzicie, gdzie jest ślad na tym ekranie. Tutaj i tutaj, tu gdzie cały czas muszę się przełączyć. To bym poprawił. Teraz trochę Opelka w ruchu miejskim. Z trasy w tej chwili to spalanie według komputera mamy na poziomie 6,9, także bardzo, bardzo zacnie. Prawdopodobnie teraz parę kilometrów po mieście spowoduje, że ono sobie wzrośnie, ale będziemy gdzieś w okolicach siódemki.
Garażową marki Hörmann. Nowoczesny i ponad
Wyłączył się Bluetooth, dlatego że nie było streamingu. No kurde blade. Jeździłem samochodami, gdzie oczywiście też źle działały Bluetoothy, ale jeździłem też takimi, do których wchodziłem, odpalałem sobie streaming i od razu było. Czemu tego nie można tak zrobić? Byłoby dużo, dużo prościej. Ale poza tym nie mam zastrzeżeń. No może jeszcze to, że żeby sobie ustawić nawiew w klimatyzacji, to trzeba tutaj nacisnąć na menu i dopiero tutaj wybrać sobie na ekranie. Co na przykład w momencie, kiedy macie Wsteczny nie jesteście w stanie zrobić. Czyli nie da się tego zrobić szybko. Tak samo nie da się też szybko przełączyć na Bluetooth w momencie, kiedy jest ta kamera odpalona. Ona jeszcze chwilę, mimo tego, że już jadę do przodu, jeszcze chwilę pokazuje i dopiero teraz można się przełączyć. Takie szczegóły w sumie. Jeżeli chodzi o wymiary tego samochodu, no to jesteśmy w tych kompaktowych suwach, ale raczej tutaj w tych większych. I myślę, że to jest taki maks, jaki można mieć, żeby się nie męczyć. To jest taki maks, gdzie jeszcze można sobie zaparkować w normalnym miejscu parkingowym pod hipermarketem. Oczywiście trzeba uważać przy otwieraniu drzwi, żeby nie poniszczyć, ale jeszcze się to da zrobić. To jest ten taki maks, kiedy są na przykład zwężenia. Jechałem sobie, o, tak reaguje na dziury to zawieszenie. O tym mówiłem. To jest ten maks, kiedy jedziemy zwężeniami i jest wąsko, wyprzedzamy ciężarówkę, ale jeszcze to nie jest, tu nie trzeba tak bardzo uważać w jakiejś X5 czy w tego typu wielkości samochodzie, więc jesteśmy tak naprawdę na granicy, to jest taka granica, którą te nasze miasta zbudowane dla dużo mniejszych samochodów, te nasze drogi dają radę. Mimo tego, że ten auto jest już całkiem sporej wielkości. No i znowu studzienki. Każda jedna studzienka jest tutaj odczuwalna. Zawieszenie niestety jest fajne, ale koło psuje całą zabawę. Teraz jeszcze torowisko. Wszystko tutaj czuć. Wszystko przejeżdżamy tak. Buja tym samochodem. Jest dosyć sztywny. Pewnie dlatego, żeby był bezpieczny, musi być taki sztywny, pewnie żeby robił te wszystkie testy łosia i tak dalej. I rzeczywiście jest to bezpieczny samochód z fajnymi systemami, ale rekomenduję mniejsze kółko, a te auta, które mamy w Carsmile w wynajmie, mniejsze kółko mają. Jak wczoraj wracałem z południa Polski, to jechał SUV za SUV-em i wszystkie SUV-y. SUV-y, crossovery, SUV-y, crossovery. Jeszcze w miastach można zobaczyć normalne samochody, ale cały świat jeździ już, cała Polska jeździ SUV-ami, zwłaszcza w trasę. I ten samochód jest fajny w trasę, bo ma na przykład bardzo wygodne fotele. Oczywiście one mają atest AGR i nie bolą po nich plecy, chociaż w pierwszym wrażeniu są takie dosyć, dosyć sztywne, to tak naprawdę o to chodzi. Byłem ostatnio w jakimś hotelu, gdzie było bardzo fajne, miękkie łóżko, super sobie pomyślałem, wow, jak się teraz wyśpię. No i mega mnie bolały plecy na drugi dzień, a tutaj po tych fotelach, po tej trasie 700-kilometrowej, plus teraz te 100 ileś kilometrów, 120 mamy w tej chwili. No jest bardzo zacnie, nie bolą mnie plecy. Jedziemy teraz na stację benzynową, zatankujemy sobie to auto i zobaczymy, ile nam spaliło. A jeśli podobają Wam się nasze testy, to nas zasubskrybujcie, bo będziemy te samochody testować, głównie te, które wynajmujemy, żebyście mieli pełną wiedzę na temat tego, ile spalają, bo to jest jedyna informacja, której nie macie. Jeżeli weźmiecie sobie pełen pakiet naszych usług, to macie jedną ratę co miesiąc i to są dokładnie takie koszty samochodu, jakie będziecie musieli płacić. Brakuje w nich tylko i wyłącznie paliwa.
Według komputera pokładowego Opel Grandland 1.2 Turbo spalił 7,1 litra na 100 km, a z dystrybutora wyszło nam 7,18, czyli prawie 7,2, bardzo blisko tego, co podaje producent i bardzo blisko tego, co podał komputer. Także naprawdę, naprawdę zacne auto.